Halo, witajcie, znajdujemy się na Casehugu, tutaj, na tej pięknej stronce. Dawno nie było odcinka, jest event świąteczny. trzynaście dni zostało tego pięknego eventu. Są fajne rzeczy, także uznałem, że trzeba nagrać, wam pokazać te piękne rzeczy. Także co, jeżeli chcecie spróbować, kliknijcie plusik, wpiszcie kodzik Mitwal, dostajecie dwadzieścia procent boostu do doładowania oraz dolarka na start. Płatności macie po lewej stronie, jakie są na tej pięknej stronie oraz bierzecie udział w moich pięknych dziewięciu giveawayach. Zobaczcie, ile jest giveaway. Tu macie ostatnich zwycięzców, co powygrywali. Dawno nikt nie wygrał, także duże są szanse. Są glovesy, jest kosa, nawet dwie kosy, dużo kałachów, bardzo fajne itemki. Możecie spróbować swoich szans. No i co, macie dzienne skrzynki, możecie sobie odebrać za Discorda, za Steama. No i za level otworzymy swoje. Jeszcze mi coś wyleci, czekajcie, przyciszę sobie lekko. Dobra, dziesięć procent. cztery dolarki za darmo. I możecie sobie zgarnąć trochę skinów. Dobra, ja to zeskipuję, żeby było szybciej, żebyście nie tracili czasu. Zobaczymy, ile tutaj wyleciało. No, wyleciało trochę. Także spoko. Codziennie można sobie odbierać. Mm. Co, są skrzynie eventowe. Każdy depozyt Black Week jest, patrz. Każdy depozyt da ci darmowego skina. Odbierz skina. O, i czy jeszcze dostajecie darmowego skina, patrzcie. Bo jest Black Week. E, są skrzynki, patrzcie, uuu. Hot price, dobra, otwórzmy sobie dwie takie. Ciekawe, nowe skrzynki, to mi się podoba. Dawno tu nie byłem. O, no i mamy, fajnie. Spróbujmy sobie jeszcze pięć tych Deal Hunterów otworzyć. Ciekawe, czy będzie z tego proficik jakiś i fajne skinki. No, powiem wam, że kurczę, nieźle sypie, nieźle sypie z tych itemków. Dobra, jeszcze pro, pro, propaka zobaczymy. Coś wyleci fajnego? Deagle wyleciał. Ej, powiem wam, że sypie, sypie ładnie. Mm, dobra, pokażę wam event. Możecie sobie za punkty, yy, otwierając skrzynkę, dostajecie punkty, punkty możecie sobie mieć na choinkę, możecie otworzyć i wam wyleci na przykład taki negev. Możecie też yy, kliknąć Event Marketplace i wymienić swoje punkty yy, na saldo lub też yy, skrzynki, lub też nawet kosy piękne. Ja mam dwieście pięćdziesiąt tysięcy punktów. Punkty wymienimy sobie na skrzynkę Titan. Patrzcie, nowe skrzynki. Dawno mi to nie było i dużo się pozmieniało. Uspik trzydzieści, nie, siedem. Bo zostało mi jeszcze trochę punktów, jeszcze trochę otworzymy. No nie starczy na, a nie, starczy na retro. No to retro. No i coś tam zawsze wpadnie za darmo. Dobra, przejdziemy do bitewek. Hmm. No i co, zrobimy trochę tych świątecznych skrzynek, trochę tych Black Weekowych.
Mi się wydaje, że jakbyśmy zrobili taką całą bitewkę tych Black Weekowych i świątecznych, no to będzie nie tak dużo nawet. A, może być ciekawe. Oczywiście dwa na dwa, tryb zwykły i zobaczymy, co się wydarzy. Dobra, kałaszek na starcie, nice. Chociaż oni trafili Glocka. Niby ten Glock nie jest jakiś duży, ale też sporo kosztuje. O, dobrze. Chyba teraz trzydzieści osiem. Co? Od kiedy te maki kosztują sześćdziesiąt siedem? What the hell? Ej, ale sypie, nie? Aż jestem w szoku trochę. O, dobro, Royal. Ale w najtańszej skrzynce. No nie. No nie, nie, nie. U, Neon Rider. W skrzynce C dziewięć? Takie coś? Fajnie. O i to już tańsze skiny są. Jak teraz nic im nie, nie trafi, no to raczej to już będzie nasze. No i mamy to. Raczej. Tak, wygraliśmy to raczej na sto procent. Wątpię, że się odbiją. No, także sypnęło ładnie. To będzie niezły start. Jest proficik i to fajny. O, idealnie. trzysta czterdzieści osiem. Sprzedajmy. Patrzmy, czy ktoś tworzy bitwy. Tak, tworzą ludzie. Mm. Może coś... Hmm. Nie, dobra. Skupimy się dzisiaj może na tych świątecznych. Te świąteczne mnie bardziej teraz interesują. Chociaż nie, te Black Weekowe. To jest bardzo fajna skrzynka. Hot Price. Zrobimy to w Underdogu dwa na dwa i zobaczymy, co tu się wydarzy. Okej. Patrzcie, co oni trafili za Glocka. A nie był w ogóle podświetlony. O nie, co ja trafiłem za Glocka? No nie, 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 nie. Dobra, oni trafili Glocka. O co tu chodzi z tą skrzynką? Czemu tu lecą jakieś Glocki po trzysta pięćdziesiąt? I znowu Glock za trzy... O co chodzi z tą skrzynką? Ona jest jakaś zbugowana chyba. Nie! Wygraliśmy. <laughs> O co chodzi? Ale to oddało. O co chodzi z tymi Glockami? Ej, zrobimy jeszcze raz. Aż jestem ciekawy, o co chodzi z tymi Glockami. Co chwilę jakieś Glocki za trzysta pięćdziesiąt. Ej, to może być jakaś zbugowana skrzynka, nie? No nie, czemu u mnie? Nie, niech oni trafią teraz Glocka. Come on, trafcie tego Glocka też. O nie, teraz chyba nie trafią. Kurczę, niepotrzebnie tego underdoga dałem. O, będzie Royal? U kogo? U nas nie. Ajajaj, czemu dałem underdoga? O nie, to jest drogie. What the... No nic. Ale to było dziwne z tymi Glockami, nie? Gościu stworzył dużą bitwę, ale aż takiej dużej chyba nie chcemy. Ojej, dobra, zrobimy sobie Jingle Dingle dziesięć sztuk. dziesięć sztuk Jingle Dingle. Też w underdogu. Dobra, dzisiaj te underdogi katujemy. Zobaczymy, co się wydarzy.
O. I niestety nagle jestem po prawej stronie, jak zawsze byłem po lewej. A nie, to jest drogie. A dobra, nie aż tyle. Dobra, niech oni coś trafią lepiej, halo. O, dobra. Dobrze, niech trafiają powoli, już niech się rozkręcą. Dobrze. Dobrze, dobrze, niech sobie trafiają, idealnie. Już mamy dwieście pięćdziesiąt. Nie, czemu ten good knife? Ten good knife jakiś tani. Dobra, steel mamy git, steel jest git. Tylko żeśmy nic nie trafili. Ile te gloki? O, te gloki też spoko. O, no jest close, jest close. O, będzie royal u nich. Nice. Mam nadzieję, że trafią coś mocnego. Uuu, nice. Co to takie tanie jest? Od kiedy parakut jest taki tani? No dobra, mamy to, idealnie. Jingle dingle oddał. No i saldo się powiększyło. Mm. Co jeszcze chyba zrobimy sobie te hot price'y. Kuszą mnie te hot price'y. siedem sztuk zrobimy w trybie underdog. Ja nie wiem, te gloki, co tam się stało z tymi glokami, nie? Mnie to interesuje bardzo. <laughs> Że tyle gloków poleciało po te trzysta pięćdziesiąt, nie? Nie wiem, to jakiś fart chyba, bo już nie lecą. Nie, czemu u nas? No come on, niech oni coś trafią w końcu, o dobrze? I znowu te gloki, dawaj glocka, niech oni jeszcze trafią glocka. Nie, czemu ja musiałem trafić glocka? A dobra, nie jest jakiś drogi. Come on, trafcie coś. O nie, jest close, jest close. Teraz wszystko się dzieje na naszych oczach i mamy glocka, niestety ja muszę trafić. Uuu, dobra, przeczytajmy sobie cashback. Nie ma tragedii, powiem wam. Mogło być gorzej. Um, wymienię sobie punkciki. Hmm. Hmm. To nie, weźmiemy skrzyneczkę. Ja wolę skrzyneczkę. Tylko czekajcie, może wezmę dwa razy retro po prostu. Dobra, weźmiemy dwie skrzynki retro. O nie, co to jest? O nie. Masakrycznie. Dobra, jeszcze jeden. No niestety, nic nie leci. Dobra, ostatni raz te jingle dingle zrobimy. Albo nie, dobra, zrobimy Arkana. Jeden na jeden. Arkana i tym zakończymy ten piękny odcinek. Ale niestety. Zrobiłem underdog, zrobiłem nie underdoga i oczywiście tak się musiało zakończyć. Także co, jeżeli chcecie spróbować swoje szanse, kliknijcie plusik, piszcie kodzik Mitwal tutaj, dostajecie dwadzieścia procent bonusu do doładowania, płatności takie jakie są po lewej stronie oraz dolara na start. Przypominam, że bierzecie udział w dziewięciu giveawayach na te piękne przedmioty. Macie je tutaj, jakie są, są kosy, są glovesy, jest wiele rzeczy. Tu macie ostatnich zwycięzców. Wystarczy, że płacicie dwa dolarki. No i co, to było na tyle, dzięki za oglądanie, bye!